Defend their country and European freedom.
Mamy nadzieję, że Ukraińcy będą walczyć za Ukrainę i za Europę, za naszą wolność, ale zastanawiam się, jak będziemy sobie radzić z trudnościami historycznymi, szczególnie
But I would like to ask, how are we going to deal with Poland and Ukraine historical difficulties? We are here to discuss and search for the answer, especially when Poland will be finally allowed to do a proper exhumation of Polish victims of Wołyń mass murder by Ukraine nationalists.
kiedy Polska będzie mogła przeprowadzić ekshumację
And will Ukraine policy change with this in mind that Poland is one of the most active supporters of Ukraine in ongoing war?
ofiar mordu wołyńskiego?
And second question?
I
That's one.
Biorąc pod uwagę, że Polacy wspierają Ukrainę.
would like to address the issue of demographics, because when the Soviet Union ended, Ukrainian population was 52 million, and in 2023 I saw a report that the territory controlled by Kiev had 29 million inhabitants and recorded 180,000 births and 500,000 deaths.
Chciałbym spytać o demografię. W Ukrainie było 52 miliony obywateli, a teraz 29 milionów na terenie, który jest kontrolowany przez Ukrainę.
The demographic issue is something very important in Europe today, and in Ukraine the crisis is the most acute.
Demografia jest niezwykle trudnym problemem w Europie na dziś.
I would like to ask Minister Kuleba if there are any debates on how to improve the demographic situation.
Sytuacja demograficzna Ukrainy jest niezwykle trudna. Jak mają Państwo zamiar
Yes, on your first question, I appreciate the passion that you asked, that you resorted to while asking it.
radzić sobie z tym problemem? Jeżeli chodzi o pierwsze pytanie, bardzo, bardzo doceniam Pani zaangażowanie emocjonalne.
So we are in Olsztyn today, right? This is a very beautiful city, by the way, and the region is very calm and nice.
Jesteśmy w Olsztynie. To jest piękne miasto, piękny region.
Are you aware of the Wisła operation and the role of Olsztyn in it?
Spokojne. Czy zdaje sobie Pani z operacji Wisła i z roli Olsztyna w tej operacji?
If I may ask you, sorry. Yes, you are aware. So you know what Wisła operation was about.
Tak, zdaje sobie Pani sprawę, czym była operacja Wisła.
Yes, and you know that all of these Ukrainians were forcibly moved from Ukrainian territories here to among other parts in Poland, to Olsztyn.
I wie Pani, że ci wszyscy Ukraińcy zostali przymusowo wygnani z terytoriów ukraińskich, żeby zamieszkać tutaj, między innymi w Olsztynie.
But I'm not talking about it.
Ale nie mówię o tym.
If we start digging in history, we politicians, we will have a completely different quality of the conversation.
Gdybyśmy dzisiaj zaczęli grzebać w historii, to jakość rozmowy byłaby zupełnie inna.
And we can go down in history and start recalling all the bad things Poles did to Ukrainians and Ukrainians did to Poles.
I moglibyśmy pójść bardzo głęboko w historię i wypominać sobie te złe rzeczy, które Polacy uczynili Ukraińcom i Ukraińcy Polakom.
So why don't we leave it to historians? You mentioned excavations. We actually have nothing.
Mówi Pani o ekshumacjach.
We had this conversation with Radek, and we don't have a problem with the continuation of excavations.
Rozmawialiśmy na temat ekshumacji na Wołyniu z Radkiem. Nie mamy problemu z kontynuacją ekshumacji.
We have our request to the Polish authorities to request the memory of Ukrainians, and we will be moving forward on this track in a mutually respectful, reciprocal way.
Mamy tylko taki wniosek do rządu w Polsce, żeby też upamiętniać Ukraińców.
If we allow passions to dominate this relationship to us and most importantly you.
Chcemy, żeby to było dwustronne. Więc myślę, że zostawmy historię historykom, a przyszłość budujmy razem.